Z uwagi na wybuch II wojny światowej, rozgrywki na najwyższym szczeblu ligowym w Polsce w sezonie 1939 zostały przerwane i nierozstrzygnięte. Ekstraklasa pozostawała w zawieszeniu przez 3129 dni, do marca 1948 roku. Idealnym rozwiązaniem przy organizacji pierwszych powojennych rozgrywek Ekstraklasy, nazywanych wówczas klasą państwową, byłoby złożenie ich z drużyn, które toczyły zmagania w niedokończonym sezonie tuż przed wojną. Niestety było to niemożliwe. Polski Lwów został od nas odłączony, przez co Pogoń w zmaganiach wystartować nie mogła, Unionu Touring Łódź nie reaktywowano, a duże problemy ze wskrzeszeniem miała Warszawianka. Pomysł był zatem taki, by stworzyć 12-zespołową ligę, w której 9 miejsc przypadnie najlepszym drużynom z nieligowych mistrzostw Polski z 1947 roku, a pozostałe 3 zwycięzcom okręgowych lig polskich. W batalii o Mistrzostwo Polski w 1947 roku udział brało 28 klubów. Zostały podzielone na 3 grupy, z których zwycięzcy stworzyli mini turniej. Najlepszej ekipie, a okazała się nią Warta Poznań, oczywiście przyznano tytuł. Do Ekstraklasy 1948 awansowały po 3 drużyny z czołowych miejsc każdej grupy. Druga ścieżka walki o wejście na najwyższy szczebel ligowy była znacznie dłuższa, bardziej kręta i wyboista. Zwycięzców okręgowych lig polskich było w sumie aż 20, przy zaledwie 3 dostępnych miejscach. Przedmiotową dwudziestkę podzielono zatem geograficznie na 5 grup, z których najlepsi walczyli ze sobą w finałowej batalii tak zwanej Grupy Pięciu. Te stworzyły Tarnovia, Ruch Chorzów, Lechia Gdańsk, Widzew Łódź i Legia Warszawa. Na podium uplasowały się Ruch, Legia i Tarnovia, dzięki czemu awansowały do Ekstraklasy. Dwunastozespołowe zestawienie prezentowało się zatem następująco. Czy to ostateczny kształt ligi? Otóż nie. Do Polskiego Związku Piłki Nożnej wpłynęło zażalenie ZZK Poznań, czyli dzisiejszego Lecha, w sprawie jego domowego meczu przeciwko Polonii Świdnica, rozegranego w lipcu 1947 roku. Faworyzowani gospodarze niespodziewanie przegrali 2-4, jednak zauważyli, że w szeregach rywali pojawili się dwaj nieuprawnieni zawodnicy pod fałszywymi nazwiskami.
Wydział Gier i Dyscypliny badał sprawę aż przez 5 miesięcy, by finalnie odrzucić wniosek poznaniaków. Ci jednak słusznie nie dali za wygraną i zgłosili się do krakowskiego sądu. Postawiony pod ścianą Polski Związek Piłki Nożnej obawiał się wydania jednoznacznej decyzji. Był już luty 1948 roku i za miesiąc miały wystartować rozgrywki Ekstraklasy. Zdawano sobie sprawę, że przyznanie kolejorzowi zasłużonego przecież walkowera wyrządzi wielką szkodę Polonii Bytom, bo wówczas to jej miejsce na najwyższym poziomie zajęliby piłkarze z Wielkopolski. Wobec tego znów odrzucono ich wniosek, jednak jednocześnie postanowiono, by wyjątkowo na jeden sezon powiększyć ligę do 14 zespołów. Jedno z dwóch dodatkowych miejsc podarowano właśnie Lechowi. Tym samym piłkarska centrala całkowicie umyła sobie ręce. Sprawą nieuprawnionych zawodników Polonii zajmować się nie musiała, a wysyłając na najwyższy szczebel najlepszą ekipę z czwartych miejsc Mistrzostw Polski z poprzedniego roku spowodowała, że poznaniacy zapomnieli o roszczeniu. Ostatnie brakujące miejsce uzupełniła czwarta drużyna z grupy pięciu – Widzew Łódź. Skład Ekstraklasy w sezonie 1948 tworzyło zatem pięciu przedwojennych mistrzów Polski: Cracovia, Wisła Kraków, Warta Poznań, Garbarnia Kraków i Ruch Chorzów, pięciu absolutnych debiutantów: Widzew Łódź Tarnovia, ZZK Poznań, Rymer Rybnik i Polonia Bytom oraz AKS Chorzów, Polonia Warszawa, Legia Warszawa i Łódzki Klub Sportowy. Ryzyko degradacji było bardzo duże. W związku z niespodziewanym powiększeniem ligi i chęcią zmniejszenia jej do 12 zespołów od kolejnego sezonu, spaść miały aż 4 drużyny. Już pierwsza kolejka, rozegrana 14 marca 1948 roku, dała nieśmiałą zapowiedź, kto będzie liczył się w walce o pierwsze miejsce. Mistrzowska Warta przegrała 0-2 z Cracovią, Ruch ograł 1-0 Garbarnię, a Wisła rozgromiła Polonię Warszawa aż 6-0. Po 6 kolejkach Polski Związek Piłki Nożnej zwołał konferencję prasową, podczas której ogłosił, że rozegranie ligi w terminie jest mocno zagrożone z uwagi na niezwykle napięty grafik imprez sportowych. Chodziło głównie o Igrzyska Olimpijskie w Londynie, które wydłużyłyby przerwę między rundą wiosenną a jesienną z planowanych pierwotnie 3 do aż 7 tygodni oraz o jesienne mecze reprezentacji. Istniała obawa, że część ligowych spotkań trzeba będzie przełożyć na wiosnę 1949 roku, bo doskonale zdawano sobie sprawę, że w okresie od grudnia do lutego srogie warunki atmosferyczne uniemożliwią grę. Summa summarum, nasza reprezentacja na igrzyska nie pojechała, dzięki czemu w czasie ich trwania polscy kibice mogli emocjonować się rozgrywkami Ekstraklasy.
Na półmetku rozgrywek tabeli przewodził Ruch Chorzów mający tyle samo punktów co Cracovia. 5 oczek straty do prowadzącej dwójki miała Legia. Jesienią najlepsza okazała się jednak atakująca z piątego miejsca Wisła Kraków. Przez całą rundę skutecznie goniła Cracovię i Ruch, a szczęśliwa okazała się dla niej 24. kolejka. To wtedy Pasy przegrały w Chorzowie z AKS-em, a Biała Gwiazda na boisku pokrytym 15-centymetrową warstwą śniegu rozgromiła ŁKS 5-1 i na dwie kolejki przed końcem rozgrywek objęła pozycję lidera tabeli, mając tyle samo punktów co Cracovia. Jedni i drudzy zdawali sobie sprawę, że w przypadku zakończenia sezonu z tą samą zdobyczą punktową konieczne będzie rozegranie rozstrzygającego meczu na neutralnym terenie. Nie brano bowiem pod uwagę dodatkowych kryteriów, jak starcia bezpośrednie, lepszy bilans czy stosunek bramek. W przedostatniej serii gier oba krakowskie kluby straciły po jednym punkcie, przez co w tabeli utrzymał się status quo. W ostatniej kolejce, rozegranej w niedzielę 28 listopada 1948 roku o godzinie 11, doszło do rzeczy bezprecedensowej. Wisła grała na wyjeździe z pogodzonym z degradacją Rymerem, a Cracovia na Ludwinowie z walczącą o utrzymanie Garbarnią. To drugie spotkanie zgromadziło na trybunach 15 tysięcy kibiców, z czego większość stanowili kibice Białej Gwiazdy. Było jasne, że jeśli któraś z zainteresowanych mistrzostwem ekip osiągnie lepszy rezultat niż jej bezpośredni rywal, sięgnie po mistrzowską koronę. Fani Wisły byli pewni zwycięstwa swoich ulubieńców w Rybniku, zatem przyszli trzymać kciuki za Garbarnię. Niestety dla nich brązowi nie stanęli na wysokości zadania. Przegrali 0-2. W tym samym czasie Rymer uległ Wiśle 1-2. Sezon niby się zakończył, jednak do rozstrzygnięcia pozostawała sprawa najważniejsza. Sprawa Mistrzostwa Polski. Z ligą pożegnały się Tarnovia, Garbarnia, Rymer oraz Widzew. Tysiące kibiców Wisły i Cracovii znów musiało wybrać się na Ludwinów. Jako neutralny teren dla rozegrania krakowskiej batalii o Mistrzostwo Polski wybrano jeden z najpiękniejszych wówczas stadionów w Polsce, malowniczo położony Stadion Garbarni. Faworytem prasy była rozpędzona Wisła, zwłaszcza że Cracovia musiała radzić sobie bez kilku podstawowych, kontuzjowanych piłkarzy. Przy nadkomplecie publiczności to jednak Pasy okazały się lepsze. Wygrana 3-1 zapewniła im piąty, ostatni do tej pory tytuł mistrzowski.
Warto dodać, że był to jeden jedyny przypadek w historii naszej ligi, by w przypadku równej liczby punktów o ostatecznym rozrachunku decydował dodatkowy mecz. Wlicza się on do ekstraklasowych statystyk. W pierwszym powojennym sezonie Ekstraklasy najlepszym atakiem dysponowała krakowska Wisła, która zdobyła aż 87 goli. Jej dwaj zawodnicy okazali się najskuteczniejszymi snajperami. Józef Kohut zdobył 31 goli i został królem strzelców, a tuż za jego plecami uplasował się Mieczysław Gracz z 27 trafieniami. Najszczelniejszą obroną szczyciła się natomiast Cracovia, która straciła zaledwie 27 bramek. Widzew Łódź dość zdecydowanie odstawał od reszty stawki, zdobył najmniej punktów i strzelił najmniej goli, bo zaledwie 31. Tylko jednego trafienia zabrakło, by liczba po stronie jego strat była trzycyfrowa. Nie ma co się dziwić, skoro z samych wyjazdów do drużyn z top 3 Widzewiacy wrócili z bagażem 28 straconych bramek. Dodam, że wynik 13-1 odnotowany w Chorzowie wciąż pozostaje najwyższym ekstraklasowym zwycięstwem po II wojnie światowej. 8 lat później, w 1956 roku, Legia pokonała Wisłę Kraków taką samą różnicą goli, wygrywając 12-0.